Witam Was, z tej strony Bartek, to jest PrzedZakupem, a bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Xperia X A jeden Ultra. Nie ma cienia wątpliwości, że Xperia X A jeden Ultra jest naprawdę dość dużym smartfonem, ponieważ mamy tutaj na pokładzie ekran sześciocalowy, tak więc bez żadnych uwag oczywiście możemy ten smartfon zaliczyć do kategorii phabletów. Grubość obudowy tutaj jest to osiem i jeden milimetra, mamy również całkiem sporą wagę jak na rozmiar smartfona, czyli sto osiemdziesiąt osiem gramów. Z przodu znajdujemy szkło, natomiast Sony w tym wypadku mówi tylko o tym, że jest to szkło odporne na zarysowanie o zwiększonej odporności, natomiast prawdopodobnie nie jest to Gorilla Glass. Warto wspomnieć o tym, że to szkło po prawej, a także po lewej stronie jest delikatnie zaokrąglone. Również co na plus to to, że ramka wyświetlacza po prawej, a także po lewej stronie praktycznie nie istnieje. Za to ramka ponad wyświetlaczem, a także pod wyświetlaczem w tym wypadku jest naprawdę dość spora i zestawiając na przykład Xperia X A jeden Ultra obok Samsunga Galaxy S osiem Plus, widać, że S osiem Plus pomimo ekranu o przekątnej sześć i dwie dziesiąte cala jest po prostu smartfonem trochę mniejszym. Bardzo spodobało mi się również tworzywo sztuczne użyte do wykonania plecków tego smartfona. Jest to bardzo przyjemny w dotyku matowy plastik. To wrażenie dotyku bym porównał na przykład do touchpada z MacBooków, ponieważ również tak bardzo subtelny jest w dotyku, tak to można tutaj ująć. Jeśli chodzi o białą wersję, widać tutaj drobne zabrudzenia powstające, natomiast widać je tylko i wyłącznie pod światło. Jeśli chodzi o zarysowania, tutaj Wam nie powiem niestety, ponieważ na białej wersji ich nie widać, natomiast nie wiem, jak to będzie przy okazji innych wersji kolorystycznych. Co mnie bardzo cieszy, to to, że Sony w końcu poszło po rozum do głowy i zmienili lokalizację przycisku do sterowania głośnością. W tym momencie znajduje się on trochę powyżej przycisku Power i rzeczywiście jest to w końcu odpowiednie umiejscowienie. Na plus na pewno to i wydaje mi się, że są to w tym momencie chyba jedyne smartfony, jeśli chodzi o Sony Xperia. Na pokładzie znajdujemy tutaj fizyczny przycisk do spustu migawki aparatu. Ciekawym zabiegiem może okazać się również to, że obudowa X A jeden Ultra jest w taki sposób wyważona, że bez problemu możemy to urządzenie postawić pionowo na płaskiej powierzchni, tak więc jest to na pewno dość ciekawy zabieg. Natomiast minusem na pewno może okazać się to, że w tej półce cenowej, i to jest spore niedopatrzenie moim zdaniem, niestety w tym urządzeniu nie znajdujemy skanera linii papilarnych. Xperia X A jeden Ultra wyposażono w ekran sześciocalowy, rozdzielczość Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Mamy tutaj zagęszczenie trzysta sześćdziesiąt siedem pikseli na cal. Technologia wykonania wyświetlacza jest to I P S.
Muszę Wam powiedzieć, że ekran jest naprawdę dość jasny. Mamy tutaj świetne poziomy jasności, przez co obsługa przy nawet mocnym nasłonecznieniu nie stanowi żadnego problemu. Mamy również dość fajnie nasycone, natomiast na naturalnym poziomie odwzorowanie kolorów, dobry kontrast. Mamy również naprawdę doskonałe kąty widzenia i rozdzielczość Full H D tutaj w zupełności przy tej przekątnej wystarcza. Co mi się bardzo spodobało, to to, że w ustawieniach systemowych mamy również możliwość wyregulowania balansu bieli, jeśli chodzi o odwzorowanie kolorów naszego wyświetlacza. Również co na plus to to, że przy rozmiarze tego wyświetlacza możemy sobie skalować interfejs w trzech stopniach. Naprawdę to mi się w tym wypadku jak najbardziej spodobało. I również biorąc pod uwagę wielkość wyświetlacza tego smartfona, tutaj obsługa przy pomocy jednej dłoni często nie wchodzi w grę i Sony bardzo fajnie to rozwiązało, ponieważ daje nam do dyspozycji tryb obsługi jedną dłonią. Xperia X A jeden Ultra wyposażono w baterię dwa tysiące siedemset miliamperogodzin i przyznaję, że w pierwszej kolejności zacząłem się zastanawiać, czy tego typu pojemność baterii tutaj wystarczy. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że Sony jednak te baterie ma naprawdę świetnie zoptymalizowane i same wyniki są tutaj na naprawdę dobrym poziomie. Przy oglądaniu filmów, przy przeglądaniu portali społecznościowych tutaj na Wi-Fi spokojnie uzyskałem pięć godzin podświetlonego ekranu. Natomiast na sieci L T E spokojnie uzyskałem od trzech i pół do czterech godzin na podświetlonym ekranie, tak więc myślę, że jak na taką pojemność, jak na taką przekątną ekranu są to naprawdę świetne wyniki. Dodam również, że Xperia X A jeden Ultra wspiera technologię szybkiego ładowania od MediaTek Pump Express Plus dwa zero poprzez złącze U S B typu C. W ustawieniach baterii mamy również możliwość włączenia dwóch trybów oszczędzania energii i one rzeczywiście, tak jak często to podkreślam przy urządzeniach Sony, dość dobrze się sprawują. Mamy tryb Stamina, który ogranicza użycie danych w tle, ogranicza użycie energii przez aplikację. Może być on uruchamiany automatycznie przy wybranym przez nas procencie naładowania baterii. Mamy również tryb Ultra Stamina, który zachowuje podstawową funkcjonalność telefonu, aby maksymalnie oszczędzać energię. Na pokładzie Xperia X A jeden Ultra znajdujemy Androida Nougat wraz z nakładką Sony, natomiast to, co mi się zawsze podoba, jeśli chodzi o nakładkę Sony, to to, że ona tak naprawdę dużo nie zmienia i wygląd tego systemu nadal dość mocno przypomina stokowego Androida i to jest naprawdę fajna sprawa, ponieważ dzięki temu, że nakładka jest dość lekka, urządzenie działa naprawdę bardzo płynnie w połączeniu z ośmiordzeniowym procesorem MediaTek, a także czteroma gigabajtami pamięci RAM. Nie zabrakło tutaj również N F C, mamy wbudowane radio F M, a także Bluetooth cztery dwa. Odnośnie samego działania w codziennym użytkowaniu naprawdę smartfon jest bardzo, bardzo płynny. Widać to również poprzez to, że animacje systemowe w Sony są troszeczkę przyspieszone. Natomiast zauważyłem to, że przy takim mocniejszym użytkowaniu, przy większej ilości uruchomionych aplikacji w tle, czasem animacje potrafią tutaj delikatnie przyklatkować. Xperia X A jeden Ultra wyposażono w aparat główny dwadzieścia trzy megapiksele, jasność f dwa zero, mamy tutaj również autofokus z detekcją fazy, a także nagrywanie filmów Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę. Natomiast takim bardzo fajnym featurem, jeśli chodzi o aparat tego smartfona, jest na pewno aparat przedni, ponieważ mamy tutaj aż szesnaście megapikseli, również dość dobrą jasność, czyli f dwa zero, ale aparat przedni jest także wyposażony w optyczną stabilizację obrazu. To jest naprawdę dość fajny dodatek. Również dość ciekawym dodatkiem dla aparatu przedniego jest również to, że mamy dla aparatu przedniego dostępną diodę L E D do podświetlania zdjęć. Jeśli chodzi o fotki z aparatu przedniego, selfiaki wychodzą naprawdę w doskonałej jakości, jeśli chodzi o ostrość, jeśli chodzi o odwzorowanie kolorów, naprawdę z tej kwestii jestem tutaj zadowolony. Natomiast jeśli chodzi o aparat główny, tutaj również jestem całkiem zadowolony. Na pewno cieszy mnie to, że Sony w końcu nie daje domyślnie uruchomionego trybu śledzenia obiektu, tylko mamy zwykły autofokus. I również co zauważyłem, jeśli chodzi o automatykę aparatu głównego w Xperia X A jeden Ultra, to to, że czasami te zdjęcia niestety automatyka potrafi dość mocno prześwietlić i również potrafi się czasami na tyle zagubić, że miałem taką sytuację robiąc zdjęcie krajobrazu, że delikatnie biorąc kolor z drzewa, ściana domu stała się delikatnie zielona, a była szara, tak więc tutaj niestety ta automatyka potrafi się czasem zagubić. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka z serii PrzedZakupem. Cenę testowego modelu możecie znaleźć bez problemu w opisie. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Natomiast ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.